Siemano widzowie, witam was w Dokkanie, bo w czym by innym. No tak, przez ostatnie dni powinienem na to zwrócić uwagę, ale dzisiaj wszedłem do Dokkana i zobaczyłem, że mam 1000. dzień w Dokkanie, także I guess zrobimy z tego film, bo no jednak jest to jakiś tam, no, achievement, że tak powiem, 1000 dni, 1000 dni zmarnowane w tej zajebanej grze. Nie wiem, czy to się liczą też do tego dni, w które nie grałem w Dokkana, ale chyba się nie liczą, bo pamiętam, że miałem to chyba z 2 miesiące takiej przerwy, że nie grałem faktycznie, bo mi się nie chciało. 15 DS-ów i mamy kartę tego Goku za 1000 dni, którego no teraz mam, będzie w boksie. No raczej jest to karta, zwłaszcza bez Ezy, no ta karta będzie bardziej jako taka kolekcjonerka. Po Ezie chyba też bardziej kolekcjonerka. Mimo wszystko, co on to robi po Ezie. Do kolekcji raczej, nie? Raczej chyba nie będę nawet ulepszał i powiedział, może, kurwa nie, może ją zlinkuję czy coś takiego. Wykorzystam chyba ten fakt, że to jest 1000. dzień i po prostu zrobię taki showcase mojego konta. Pokażę mój box, stop, kurwa, co jest, takie rzeczy. Albo inaczej, przejdźmy może do tego, jak zaczęła się moja przygoda z Dokkanem, bo o dziwo w Dokkana grałem chyba gdzieś w okolicach, jak on wyszedł. Tak pierwszy raz. Tak pierwszy, że pierwszy raz. Ale byłem młody, angielski znałem, ale tak nie za bardzo. Nie rozumiałem trochę konceptu gaczy i tak dalej, bo takie mogę mieć Goku i Freezę w drużynie, takie bez sensu, czemu mam Goku i biję Goku innego. No jakieś takie rzeczy, więc nie grałem po prostu w Dokkana. Nie kliknął na początku. Później minęło parę lat, to wyszedł właśnie Legends i sobie zacząłem grać w Legends. Nie pamiętam, od którego momentu grałem w Legends, ale gdzieś tam chyba jak God Shallot wyszedł, to chyba wtedy. Chyba jak wyszedł God Shallot, to wtedy zacząłem grać, albo jeszcze wcześniej, że chyba wychodził, jak grałem już. No, nieważne. No ale grałem w Legends to chyba z rok, jak nie mniej nawet. No ale Legends mnie już w końcu znudziło, bo to też to PvP takie, no nie było to w moim stylu granie. No i postanowiłem spróbować dać szansę Dokkanowi. Jak zacząłem grać w Dokkana, to akurat była Tanabata. Nie pamiętam, czy się akurat zaczęła, w sensie ja wtedy nie widziałem, ale chyba akurat się wtedy zaczęła Tanabata z Gogetą Tek na Globalu. Więc ta, i tak zacząłem grać w Dokkana. Trafiłem tam chyba na banerze właśnie Gogety, Gogetę samego, tego LR, AGL Gogetę i tam chyba jeszcze jakieś karty trafiłem. I co, grało się, grało i tak jakoś 1000 dni minęło. Przejdźmy teraz do profilu mojego, jak on wygląda, jak się prezentuje. Ok, więc jak widzicie, to jest mój profil, 1 846 573, to jest mój power level, 113 tysięcy hidden potencjał tych No notes to te kulki takie w potencjale, te wszystkie pojedyncze. Mamy oczywiście link skille 1000, no prawie 1500. Akurat się bawię w te linki, jak nie ma co robić w Dokkanie, to po prostu wiecie, sobie odpalam, klikam sobie quest moda, napierdalam i jest zajebiście. No prawie 3300 prawie zrobionych stage'y, 544 charakterów zdokanowanych. Oczywiście to się liczą też Dokkan Fest, LR-ki. Nie wiem, czy LR-ki się nie liczą dwa razy, no bo teoretycznie LR-ki dokanujesz dwa razy, do UR i później do LR-ki, więc chyba się liczą LR-ki tutaj. Jak się nie liczą, to ok. 90 friendów, bo mnie nikt nie lubi. Mamy oczywiście w miarę szybko wbijane te, mamy tutaj te tytuły śmieszne. Nie będę przy nim przechodził, bo to chyba mało nikogo kogo obchodzi. Frienda ustawiłem Broliego, bo mam go na kopii jednej, no i mam go zlinkowanego, no i tak jakoś tak po prostu znam, że go ustawię. Jak jest World Tournament, to wtedy ustawiam Piccolo oczywiście. Myślę, że jak zlinkuję do końca Goku Ultra Instinct, tak, bo skurwia się nie chce zlinkować do końca, to może wtedy go ustawię, albo może coś innego ustawię. Powinienem chyba tu bardziej ustawiać karty, które są potrzebne akurat w tym momencie. Na przykład jakiś event jest, jakiś trudny stage, może wtedy, no ale dobra, nieważne. Mam oczywiście ustawiony ten soundtrack z intra Vegety i Trunksa, chociaż też długi czas miałem ustawiony, to był chyba Active Skill Gogety. Powiem tak, dużo burst modów nie robiłem nawet, bo jakoś nie przypadłem za bardzo tym trybem. Dobra, więc teraz tak, przejdźmy do page'a, czyli do kart, które najczęściej używałem, tak? Nie, czekaj, to są karty, które używałem. Z jakiegoś powodu jest Super Saiyan Goku, trochę nie wiem dlaczego. Znaczy, no dobra, trochę Goków linkowałem, Super Saiyanów i tak dalej, więc może dlatego. No ale jak widzicie, 4892. Dziwne czemu aż tak. No nie, no dobra, no trochę Goków się używało, więc może tak być. No też Super Saiyan Goku to jest chyba najwięcej kart z tą nazwą, także no, może tak być. A czemu jest akurat ten? Nie wiem, czemu jest akurat ten free to play ustawiony. To chyba jest ostatnio użyty, nie? Czy coś takiego, czy nie? Kurwa, no nie jestem pewny, ale szczerze nie mam pojęcia, czemu jest Super Saiyan Goku na samym szczycie. Mamy Super Saiyana Gogety, to się nie dziwię, no bo no w sumie właśnie z tej dziewiątej rocznicy to chyba go najczęściej tak używam, jeśli chodzi o te karty, które wyszły, no i plus jeszcze fakt, właśnie miałem tego AGL, jak zaczynałem w Dokkan, to miałem tego AGL Super Saiyana Gogeta, nim dużo spamiłem, dużo nim spamiłem. Piccolo to też nie wiem, czemu jest Piccolo. No Piccolo to się domyślam, tutaj jest pewnie ze względu na World Tournament, chociaż nie wiem, czy się World Tournament do tego wlicza. I szczerze jakiś kurwa dziwny jest ten mój subpage. Gogeta jeszcze rozumiem, że jest na szczycie, tak samo Goku ten, ale Piccolo? Super Saiyan Go... Kurwa, i dobra, ja ich dużo używałem, ale nie aż tak, kurwa. Ale, oj, sorry. Super Saiyan 4 Gogety tak używałem? Nie no, gorzej 1600 razy używałem. No jeśli tu się wlicza World Tournament, to faktycznie może być, nie? Tak samo ten Piccolo. Dobra, jak tu się wlicza World Tournament, to tak może być faktycznie, nie? Ale dziwny mam ten subpage. Taki kurwa, nie będę ukrywał, trochę się z nim nie identyfikuję. Tego Goku mam kurwa tak wysoko? Gotenksa już 1400 razy używałem.
Kurwa, na pewno nie. Dobra, nie wiem. Szczerze, jakiś zjebany jest ten subpage, nie wiem. <laughs> Nie identyfikuję się z jego poglądami, okej? Dobra, no to co mogę jeszcze przejść? Jak widzicie, 883 poziom. No nie udało mi się w 1000 dni wbić maksymalnego ranku. No wydaje mi się, że w następnym roku już na pewno wbiję ten tysięczny poziom. Mam nadzieję przynajmniej. No to co możemy przejść? Przejdźmy może przez postacie, które mam. Ja osobiście przez bardzo długi czas miałem tak box ustawiony, że po prostu pod atak. Ale trochę mnie to wkurwiało, że tu miałem jakieś karty właśnie po Ezie, jakieś karty bez Ezy mi się tu pojawiały i tak dalej. Dlatego mam ustawiony pod atak, ale mam ustawiony pod level i to, co robi, to mam... Dlaczego level, a nie na przykład rarity? Bo jak mam pod level ustawione, to mi się oddzielnie właśnie sortują karty z Ezą i oddzielnie karty bez Ezy. Jeszcze mam ustawiony atak wcześniej, przez co właśnie wszystkie LR-ki mi się sortują pod względem ataku, wszystkie Ezy pod względem ataku mi się sortują i zajebiście jest. Ja wiem, że atak teraz w Dokkanie nie ma aż takiego znaczenia, ale po prostu jestem przyzwyczajony do tego, że po prostu karty im są wyżej, te mają większy atak po prostu i tyle. Nie ma tu jakiejś większej filozofii, po prostu jestem do tego przyzwyczajony już. Dobra, ale przejdźmy najpierw przez tagi może. Mam tag free to play, czyli sobie tu ustawiam karty z jakichś eventów wyfarmione. Też jak widzicie, mam kart nieporobione, no tu mam na przykład tych niezrobionych, z Battle Roada tego nie mam zrobionego, tu mam jakoś to, tu mam tego takiego darmowego Goku, co się tam w kurwę go farmi. Jak zaczynałem w Dokkana grać, to go robiłem, ale później o nim zapomniałem. No i tak to wygląda, free to play karty. Tutaj też chyba nie mam ustawionych wszystkich kart. Widzicie też, tutaj ustawiam te karty z World Tournament. Tu na przykład go ustawiłem. I chyba tylko go. No mam też tutaj karty z World Tournament, te pierwsze ustawione jako free to playe. No bo trochę są free to playami, no nie ma się co ukrywać. No, nie są to może takie same free to playe, ale no są to free to playe, no możesz go dropnąć, znaczy no nie w każdej chwili, no ale w sensie rozumiecie, o co chodzi. Zresztą ja tylko te pierwsze karty dawałem, teraz ich w sumie nie daję, bo o tym zapomniałem, że je dawałem w ogóle. No i taki seboksik, free to play karty. Też nie mam wyfarmionych wszystkich tych kart darmowych, bo też mi się nie chce. Też są jakieś eventy już niedostępne, nie chcę się też szukać, których nie mam i tak dalej. Tu mam sobie zrobiony tak pod postacie, na których mam dziesiąte linki powbijane. No i mam tu po prostu no, i Dokkan Festy, i LR-ki, i nawet jakieś takie inne karty pokroju banerówek właśnie, o na przykład Bardock i Ginę, Gotenksa mam na przykład, SSJ, no i tak dalej, nie? Ja zrobiłem ten tag, tylko ja ten tag zrobiłem, zanim oni w ogóle wprowadzili to, jak to się nazywa? O, to zanim wprowadzili, bo wcześniej tego nie było, nie? Więc teraz ten tag trochę useless jest i zamienię na coś innego, jeszcze nie wiem na co. Pomyślę jeszcze.
To mam tak z kartami, które mają EZE. Tym zrobiłem EZE. Chyba. Tu chyba nie ma kart, które mają EZE. Tak, to są karty, którym zrobiłem EZE. Powiem tak, ten tag też jest taki trochę bez sensu, no bo mówię, mam sortowanie boksu zrobione kartami, które już mają EZE. No ale mam to na przykład LR-ki też, nie? Mam tutaj też free to play karty, więc no jest tego. No taki, no te tagi też są takie, no te akurat tagi, no dobra, ten tag akurat spoko mi się wydaje, no ten taki już bez sensu, ten ma jakiś sens, jakiś tam sens jest, ale no też nie do końca, no zwłaszcza teraz, nie? No ale dobra, kolejny tag, jaki mam ustawiony, to są karty na 100%, też tak w kurwę bez sensu sobie po prostu mogę dać, znaczy inaczej, nie, dobra, ten tag ma sens, bo tu mam same karty, które mają 100%, ale to są karty, które są, nie są to darmowe karty. Kurwa, też z drugiej strony, no na przykład nie mam tutaj tego Jackie Chuna z World Tournament, a na przykład mam tutaj tego Bu ustawionego. Tak samo tego było ustawionego. Dobra, będę chyba musiał trochę pozmieniać ten box. Chyba po prostu Jackie Chuna i tamte karty wypierdolę z free to play, a tutaj wpierdolę właśnie tego Jackie Chuna i tak dalej, bo go mam na 100% na pewno. Tak, wydaje mi się, że spoko, no bo jednak jak zrobisz po prostu activation, czyli to też ci sortuje karty, no free to play. A mi tu bardziej chodzi o karty summonowalne takie, które gdzieś tam się dostaje z jakichś summonów i tak dalej. Na przykład tego Vegeta się chyba nie dostaje z summonów. Go się chyba bierze z Battlefielda, czy nie? A no też widzicie, mam tutaj karty, które na przykład nie mają tęczowej tej gwiazdki, ale na przykład mają faktycznie tutaj odblokowany 100%, ale no nie są zrobieni, nie? Ostatnio się trochę zajmowałem tym boksem, że faktycznie przebudzałem te karty jakieś starsze i tak dalej, ale też to jak to jest z tym, to wiecie. Kolejny tag, no i tu już są też takie użyteczne, mi się wydaje, tagi, czyli mam tag Dokkan Fest Exclusive, czyli to są same, jak sama nazwa wskazuje, same Dokkan Festy. Wydaje mi się, że wszystkie Dokkan Festy z mojego boksu tutaj są. No mam też trochę tych Dokkan Festów takich starszych, niezrobionych. Tutaj mam te trzy karty tego Buhana, tego Goku Blacka i tego Gogeta sobie wziąłem za tego Dragonstone'a. No też nie mam wszystkich porobionych tutaj, ale sobie ich pewnie porobię, bo wiadomo, jak weszła Seza, to jest trochę z tym faktem lepiej. Mam oczywiście tak pod Yellow Coiny. Też chyba wszystkie lerki z Yellow Coinów mam tutaj, jakie są. Też nie wszystkie porobione, jak widzicie. Tego chyba mam zrobionego reversa, bo trafiłem do niego kopię. No, chociaż chyba do niego mam już medale, żeby go... Ta, mam do niego medale, kiedyś go może... Jak sobie przypomnę, to go pewnie dokanuję. Tak samo do tego chyba też mam medale wyformione. Jednak nie mam. I tak z tych kart nie używam wszystkich tutaj na dole, które są, także jak dostaną EZE, to może wtedy zobaczymy. Dobra, no i tu mamy oczywiście ostatni tag, czyli tag z Carnival LR-ki. Z Carnival LR-ek to mi chyba na globalu brakuje tylko Gohana, tego z 8. rocznicy i Omegi. Chyba nie wyszedł jeszcze jakiś inny Carnival LR. Nie przypominam sobie przynajmniej. No teraz jeszcze Broly wyjdzie, jeszcze na part 2 jakiś Carnival. To jest niepojebane, są tylko dwie karty Extreme Carnival. To są trochę wiadomo dlaczego, no lepiej się klikają jakieś Goku i tak dalej, ale no jest jak jest. No i tu mam jeszcze ten ostatni slot, możecie sobie zobaczyć ilość moich kajów. Powiem tak, jest jak jest, tak? Nie chcę się farmić super ataków, jak są jakieś darmowe dostępne. No i tak się kończy to. Ale jak widzicie, mam tutaj dużo tych Herkulesów i tak dalej. Na razie ich nie sprzedaję, bo mi się nie chce trochę. No więc no, to są moje tagi i teraz mogę przejść przez mój box. To była moja pierwszy Dokkan Fest LRK, którą trafiłem kiedykolwiek. Jak ta karta wyszła, to wtedy w Dokkana grałem, dużo ją używałem, jak ją trafiłem. Czekam na jej Ezę. Fajnie jakby dostała Ezę teraz, ale mam nadzieję, znaczy powiem tak, wiem, że dopiero teraz był Gogeta na 9. rocznicy, ale trochę liczę, że 10. rocznica to będzie odświeżenie pierwszej rocznicy i dostaniemy po prostu super Gogetę z Janembą. I wtedy ta karta zostanie Eze i będzie zajebiście. No buildzik, chociaż kurwa on to ma widzę kryta zrobionego, a nie ma przypadkiem gwarantowanych krytów. No okej, temu chyba builda będę mógł zmienić troszkę, bo jednak te kryty chyba niepotrzebne. Goji to była chyba moja pierwsza summonowalna, zrainbowowana LR-ka, tak mi się wydaje. To była moja pierwsza LR-ka, którą zrainbowowałem. Czy była jakaś inna, która mogła być pierwsza? Wydaje mi się, że chyba oni. Faktycznie to mogli być. A bo to by... Nie, ten Goku chyba nie. Ja go chyba gdzieś ostatnio zrainbowowałem. Ile mam w ogóle zrainbowowanych LR-ek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No mam tylko 7 zrainbowowanych LR-ek. To wydaje mi się, że oni byli pierwszą moją LR-ką zrainbowowaną. Jeśli chodzi dalej o jakieś ciekawsze LR-ki, jakoś związane ze mną. Jak widzicie, wszystkie karty z rocznicy są. Mamy Cellmaxa ostatnio trafionego, tak jak mówiłem. Ostatnio tego Goku też trafiłem w końcu, bo po niego summonowałem, jak on wyszedł. No powiem tak, może trochę lepiej, że go nie trafiłem, ale no jest jak jest, tak. Mam Super Vegetę, mamy Gohana na Rainbow, Gotenksa, Beerusa mamy zrainbowowanych, jeśli chodzi o Dokkan Festy, Piccolo ostatnio zrainbowowałem. Właśnie mamy tutaj takiego Gogeta, o którym wspominałem. No to właśnie zrobiłem summona na tym banerze WWC. No i mi się go udało zrainbowować w końcu po tylu latach. Bardzo długo miałem go na 55%. No ale mam go na Rainbow, no trochę już za późno, no teraz to bardziej czekamy na jego Super Eze. No ale co, jest jak jest, tak. Tutaj też tego Goku zrainbowowałem. Go też dużo używałem, jak go trafiłem, bo go też gdzieś tam trafiłem, jak zaczynałem w Dokkana, to go używałem długo w miarę. Nim też nakurwiałem nieźle, pamiętam, jak dostał Ezę. Bo pamiętam, że jak wyszedł Super Vegeta, to ten jednak te 170 Pure Science było bardzo mocną kategorią. Ja po prostu go używałem właśnie Super Vegetę, Vegetę z GT, tego z Golden Week. Już się zestarzały się już te karty. Tu oczywiście mamy Broliego, na którego czekamy na Super Eze, czy on na 69%.
A, bo ja mu chyba potencjału nie zrobiłem, bo czekam na Super Eze, żeby było wiadomo ten, co mu dać. No bo jak widzicie, no Eze ma naprawdę ciekawą. Ma 80% ataku i defa, kiedy atakuje. Więc po prostu chyba mu nic nie dawałem w potencjale, żeby na moment jak wyjdzie jego Eza, to żeby wiedzieć, co mu dać, no. Ty kurwa, ja jednak jak widzicie, ja jednak czasem potrafię pomyśleć, nie? Coś tam mam w mózgu. No ogólnie wszystkie te karty, jeśli chodzi o te super Ezy, to jak widzicie, no to ja chyba każdą z tych kart wziąłem za coiny. Ja żadnej z tych kart nie miałem wcześniej. Chociaż chyba któregoś wziąłem za 100 na tego czerwonego. Tak też mogło być, ale wydaje mi się, że ich wcześniej nie miałem. Czekamy oczywiście na jakąś jeszcze Esther, Super Ezę, oczywiście mowa tu o Brolim, jakoś jeszcze in, żeby wszystkie kolorki już miały Ezę, Sezę, sorry i tak dalej. O, tutaj też czekam na tego Super Eze, go też jak widzicie, go zlinkowałem do końca, zero potencjału mu dałem. Czekamy na Super Ezę. O, na tych Ezę czekam bardzo. Ciekawi mnie, jakich Eza będzie wyglądać za rok, dwa, może pięć. Oczywiście ten Vegeta też, mam nadzieję, że dostanie Ezę w najbliższym czasie. Wydaje mi się, że oni też mogą dostać Ezę na teraz, na WWC, jak będzie. W ogóle oni chyba byli moim pierwszym Rainbow Dokkan Festem. No i właśnie ten Broly pewnie, mam nadzieję, że też dostanie Ezę teraz na rocznicy, na WWC w sensie. Ten Janemba mam wrażenie, że jak dostanie Ezę, to będzie kurwa taką bestią. Chociaż boję się, że mogą go trochę zepsuć, czy zepsuć, że mogą też nie zaszaleć, jeśli chodzi o jego Ezę, po prostu mu dadzą większe liczby i będzie tyle. Pajkuchan to samo. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Gammę dwójkę i gammę jedynkę mi się udało zrainbowować na banerze Toppo w końcu, więc czekamy na ich Ezę oczywiście. O człowieku, jak ten skurwol wyszedł, ale ja nim spamiłem, ale ja nim spamiłem, człowieku. O ja pierdolę, co to jest? Przecież on ma kurwa kryty. 50% szans na kryta i on jeszcze tutaj ma chyba z 50, jak nie 70. Dałem mu chyba kryt w potencjale, żeby jeszcze więcej krytował. <laughs> Będzie chyba trzeba to zmienić. Jakoś nie pamiętam, jaka to była drużynka, ale miałem drużynkę, gdzie ich dwóch używałem i tak spamiłem nimi, o Jezu. O, ten Vegeta był zajebisty. No i co, mamy karty, o, mamy Toppo. To mi się właśnie go udało trafić za tikety. Nie wiem, czy rzucę najpierw ten film, czy Showcase Toppo. Chyba najpierw Showcase Toppo rzucę, to chyba rzucę jutro. Dzisiaj jest jak coś 25, także chyba jutro 26 to zobaczycie dopiero. Mamy to oczywiście też Goku SJ3, którego też mi się udało trafić na Golden Week. Mamy karty jakieś Heroes tutaj, teraz jakieś tam banner unity. Tych mi się też w końcu udało trafić na banerze Toppo. Tutaj mam tego Vegeta, ostatnio film nawet z niego robiłem. Tori Brian muszę w ogóle z Dokanow, no i dać Eza. Tylko do niej Ezy to chyba muszę wyfarmić w ogóle te medale, no właśnie. Jak ja nienawidzę tych subes, nie, że trzeba tam farmić to wszystko za darmo, niemalże. No jak widzicie, no reszta boksu to już jakieś takie, no jakieś tutaj Gotenks randomowy, jakiś Vegeta, jakiś Paikuhan, których trafiłem za jakieś tikety i ich nie mogę rozmienić i tak dalej. Także tak sobie leżą w tym boksie. Mógłbym ich zdokanować, ale trochę mi się nie chce, nie będę ukrywał. No i mamy tu jakieś te takie karty niepoprzebudzane, jak widzicie, sporo ich jest. Tu nawet, o, widzicie, już jest Goku, który może być na 100% zrobiony, bo mamy 4 kopie do niego. Tutaj też mam tego, to jest, on chyba akurat Eze dostał na World Tournament, ta. Tego też mogę na 100% już zrobić. A go sobie na to stawię. To na jakąś 18, jak widzicie, nie zrobiono tam jakiegoś tego Goku SJ3, tu mam właśnie tą Kaylee Kalifle, tu mam tą banerówkę z 8 rocznicy, tu widzę już jakiegoś SJ3 Vegeta mogę zrobić na 100%, jakiegoś Freeza mogę na 100%, tu Gohana jakiegoś. No mam tych kart trochę nieporobionych. No kiedyś będę musiał usiąść nad tym, posiedzieć, faktycznie sobie porobić te karty. Tutaj mam w ogóle 10 kopii do tego Goku. Jak widzicie, kart jest 1400, <laughs> nie ma, że w boksie. Miejsca mało. Coś czuję, że jakbym sobie porobił te faktycznie karty, te potencjale i tak dalej, to by się połowa miejsca zwolniła w boksie. Nie wiem, sobie mogę tak jeszcze pokazać. Nie wiem, czy kogoś obchodzi. Tak sobie będę po prostu się z wami żegnę i tak będę leciał. Jeśli chodzi o jakieś ostatnie karty, które wychodziły, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda u mnie. Wydaje mi się, że jak w ten Vegeta wróci, tylko sobie za coiny wezmę. Ewentualnie może tego Bu, bo go nie mam, ale to nie wiem jeszcze. Dobra, no już koniec na dzisiaj. No, mam nadzieję, że wam się podobał film, mój showcase mojego konta. Taki szybki, szybki, szybciuteńki. Showcase'ik taki, boksika. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. No i co? Ja was żegnam, także elo, tak? Czy jak ktoś to mówi?